Rządy w Egipcie objął nowy król, który nie znał Józefa i rzekł do swego ludu: oto lud synów Izraela jest liczniejszy i potężniejszy od nas. Roztropnie przeciw niemu wystąpmy, ażeby się przestał rozmnażać. W wypadku bowiem wojny mógłby się połączyć z naszymi wrogami w walce przeciw nam, aby wyjść z tego kraju. Ustanowiono nad nim przełożonych robót publicznych, aby go uciskali ciężkimi pracami. Budowano wówczas dla faraona miasta na składy, Pitom i Ramses. Ale im więcej go uciskano, tym bardziej się rozmnażał i rozrastał, co jeszcze potęgowało wstręt do synów Izraela. Egipcjanie nielitościwie zmuszali synów Izraela do ciężkich prac i uprzykrzali im życie przez uciążliwą pracę. Faraon wydał całemu narodowi rozkaz: wszystkich nowonarodzonych chłopców Hebrajczyków należy wyrzucić do rzeki, a dziewczynki pozostawić przy życiu. Zaczynamy lekturę Księgi Wyjścia i już słyszymy, że nowy król zapomniał o Józefie. Zapomniał o tym, co Hebrajczycy zrobili dla Egipcjan, co Józef zrobił. Łatwo zapomnieć dobro, łatwo gdzieś zapomnieć o wdzięczności. I zupełnie zmienia się kierunek. Egipcjanie występują przeciwko Izraelitom. Przy czym dlaczego występuje król przeciwko Hebrajczykom? Naród jest liczniejszy, potężniejszy od nas, roztropnie przeciw niemu wystąpmy, ażeby się przestał rozmnażać. W wypadku bowiem wojny mógłby się połączyć z naszymi wrogami. Mógłby, jeśli by nagle jakaś wojna wynikła, no mógłby się przyłączyć, no i co? Ani żadnej wojny nie było w żadnych planach, nie było żadnej wojny, ani oni się nie chcieli połączyć z wrogami, ale tak sobie wymyślił król, wymyślił sobie faraon, że a może tak się wydarzyć. I taki scenariusz sobie narysował, pewnie nie miał czym się zająć, więc wymyślił sobie taki scenariusz, czarny scenariusz. Będzie źle, będzie strasznie, więc trzeba coś robić, żeby do tego nie dopuścić. A kto powiedział, że tak będzie? Nie było żadnych podstaw do tego, żeby tak myśleć, oprócz tego, że czarnowictwo, że król tak sobie wymyślił. I co gorsze, to wpłynęło na ciężar życia ludzi, uciskano ludzi i nawet zabijano dzieci. Przez to, że król sobie coś wymyślił, zabijano dzieci. Do czego może doprowadzić to, że się nakręcamy w naszych jakichś pomysłach? Gdzieś zaczynamy się czegoś bać i myślimy, będzie tak, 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 tak. Straszne jak to będzie. I tak się nakręcimy, że uwierzymy w to, co żeśmy sobie wymyślili.
I to najczarniejszy scenariusz, my w niego uwierzymy i zaczniemy się tak bać, że zaczniemy się ratować i skrzywdzimy ludzi, skrzywdzimy siebie, będzie ciężko z nami żyć, a może nawet ktoś straci życie przez to, że był taki czarny scenariusz. A może właśnie przez taki czarny scenariusz tracą też życie niewinne dzieci jeszcze nienarodzone, bo był czarny scenariusz, jak sobie poradzimy z tym nowym dzieckiem. Uciekajmy od naszych czarnych scenariuszy. My nie wiemy, jak będzie. Nie wiemy, co będzie za 20-30 lat, bo tego się bał król. Jeżeli morduje małe dzieci, bo oni później mogą być żołnierzami, chłopcy, mężczyźni, to on się boi tego, co będzie za 20-30 lat. A skąd on wie, co będzie? I jakie prawo nawet król ma do tego, żeby decydować, kto będzie żył, a kto nie będzie żył? Tylko Pan Bóg ma takie prawo. Też pewien scenariusz wydarzeń, tylko trochę w drugą stronę, widzimy w dzisiejszym psalmie. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj Izraelu, gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdy ludzie przeciw nam powstali, wtedy żywcem by nas pochłonęli, gdy gniew ich przeciw nam zapłonął. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, pochłonęliby nas żywcem. Ludzie przeciw nam powstali, pochłonęliby nas żywcem i jeśli by Pan nie był po naszej stronie. Czyli pewien scenariusz, patrzymy na przeszłość i widzimy, myśmy myśleli, że będzie coś strasznego, a okazało się, że nie aż tak strasznie. Znaczy Pan Bóg nas wybawił. Pan Bóg nas uratował. Ile było różnych spekulacji, prognoz, że już się zacznie trzecia wojna światowa, że już będzie wojna nuklearna, jądrowa i później nagle uspokoiło się. Pan nas wybawił od tego. Rzeczywiście było niebezpieczeństwo, a może i jest, no ale patrzymy na przeszłość, było. Ale Pan nas wybawił. Gdyby Pan nie był po naszej stronie. Dlatego zamiast rysować jakiś czarny scenariusz w głowie, może lepiej oddać to w ręce Pana Boga, zawierzyć, poprosić, pomodlić się. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział do swoich apostołów: nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię, nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz, bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Kto miłuje ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto miłuje syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża i idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach. Bardzo dziwne są to słowa Jezusa.
Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Jak to? Nie pasuje to do innego nauczania Jezusa o miłości, o miłości nieprzyjaciół, o pokoju, o zgodzie, o jedności. Nagle tutaj miecz. Jak to rozumieć? Zacznijmy od tego, do kogo to Jezus mówi. Mówi do swoich apostołów. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, nikt więcej tego nie słyszał. Tylko 12 Jego uczniów. Czyli to byli apostołowie, na których On chciał zbudować swój Kościół. Dlatego Jego nauczanie do nich było bardzo radykalne, bardzo konkretne. Nie może dla ciebie znaczyć więcej, nawet bliski człowiek, ojciec i matka, nie może znaczyć więcej. Jeśli masz być moim wiernym apostołem, to musisz być gotowy nawet życie oddać. Musisz absolutnie do końca słuchać się mnie. Ja muszę być pierwszym, najważniejszym w twoim życiu. Inaczej Kościoła ja z tobą nie zbuduję. Więc wymagania dawane uczniom, ale też i my, jeśli chcemy być uczniami Jezusa, możemy coś z tego zaczerpnąć. Pierwsze, co chciałbym zauważyć, to wszystkie te słowa, które Jezus mówi, mówi niesamowicie radykalnie. Nawet aż za bardzo radykalnie. Tylko jeśli będziesz ze mną, to nawet jak kubek wody ci podadzą, to będą mieli nagrodę. Tylko dlatego, że jesteś po mojej stronie. Masz postawić mnie na pierwszym miejscu w swoim życiu. Radykalne wymagania, bardzo radykalne. Co jest ciekawego, że jak patrzymy na ten świat dzisiejszy, pewne wartości się rozmywają. Gdzie jest prawda, gdzie kłamstwo, gdzie jest dobro, gdzie zło. Wszyscy są dobrzy. Żebyś tylko ty był zadowolony, nie przejmuj się niczym, nie martw się niczym. Brakuje jasności zasad, jasności praw, wymagań, to jest dobro, to zło. I co jest ciekawego, jak popatrzymy na różne ruchy, nawet w Kościele, na jakieś takie prądy myślowe, na nawet i partie polityczne, to ciekawe jest, że jest duże zainteresowanie takimi nurtami, które są radykalne, które są konkretne, które są jasne, które stawiają pewne wymagania, które mówią, to jest dobro, to jest zło. Jest bardzo radykalnie, bardzo konkretnie. I ciekawe, że te ruchy, nawet te partie mają jakieś ogromne poparcie, mają jakieś dużo zwolenników, bo nam ciężko jest żyć, jak nie wiemy, co robić, gdzie jest prawda, gdzie fałsz, gdzie jest dobro, gdzie zło. My potrzebujemy jasnych zasad, jakiegoś radykalnego przekazu. Dlatego też Jezus pokazuje, że On nam daje taki przekaz. Ewangelia, nauka Kościoła daje nam jasny przekaz, to jest dobro, to zło. I albo idziesz za mną, albo idziesz przeciwko mnie. Jasny, konkretny przekaz. I myślę, że to jest to, co nas pociąga, a nie to, co nas zniechęca do Ewangelii. I jeśli Jezus mówi to swoim uczniom, swoim apostołom, że przyniósł miecz, żeby rozdzielić nawet najbliższych ludzi, przyszedłem poróżnić syna z ojcem, córkę z matką. Co Jezus chce? Czemu tak mówi? Może byśmy tego nie rozumieli Teoretycznie roztrząsając całą sprawę, ale praktyka życia Kościoła, chociażby mojej parafii. Wielu takich ludzi przychodziło do tego kościoła, którzy mówili: ja chcę być w tym kościele, ja chcę się ochrzcić, ja chcę przyjąć sakramenty, ja będę chodził do tego kościoła, tu mi się podoba, tu czuję Boga, tu jest moje miejsce. Za jakiś czas przestali przychodzić. I często tak bywało, że później gdzieś udało się spotkać, coś się okazało, wrócili do domu, pochwalili się swoim bliskim, że byli w kościele, jak oni na nich siedli, jak oni na nich napadli, gdzie ty chodzisz, to jest jakaś sekta, to jest jakieś nie nasze, to jest jakiś dziwny kościół. I tak na nich nacisnęli, że oni się poddali. No i nie chcą mieć piekła w swoim domu, więc przestali przychodzić. I właśnie w takich przypadkach Jezus mówi: przyniosłem przynieść miecz. Musisz wybrać mnie, a nie ich. I często, jeżeli ktoś zdecydowanie, radykalnie przeciwstawił się swoim bliskim, później się okazało, że to nie było tak strasznie. Że ci bliscy jednak się przekonali, uspokoili, nie jest wszystko tak źle i nawet sami zaczęli przychodzić do tego kościoła. Ale brakuje właśnie tego odcięcia pępowiny. I też na przykład ile takich sytuacji było, że ktoś, jakiś chłopak, mężczyzna myślał o kapłaństwie, ale mama zaczęła płakać. Nie będzie wnuków, a kto się nami w starości zajmie? I popłynęli ci ludzie, zrezygnowali z seminarium, z powołania. Nie byli na tyle zdecydowani, nie umieli odciąć pępowiny. A ile jest takich przypadków, że mama, tata wtrącają się do rodziny swoich dzieci. Jest nowa rodzina, jest małżeństwo i tu gdzieś jakiś konflikt, jakieś napięcie między mężem i żoną. I gdzieś synek poskarżył się swojej mamie, a mama zaczęła mówić, jaka wredna jest twoja żona, ty wracaj do domu, a co ty będziesz z nią żył, a ty zostaw ją, bo ona ci zepsuje życie. I rozwalili małżeństwo. Jest niesamowicie ważne, żeby odciąć pępowinę, żeby żyć swoim życiem, żeby dorosły człowiek żył swoim życiem, żeby dorośli rodzice nie mieszali się do życia swoich dorosłych dzieci. Dali im prawo żyć po swojemu, a przede wszystkim po Bożemu. I my mamy pytać Pana Boga, czego On chce od nas, jak On nas prowadzi, jaka jest Jego wola, jaka jest Jego droga, jakie jest moje powołanie życiowe. Iść tak, jak nas prowadzi Pan Bóg, a nie jak mówią ludzie. Nie zważać, nie przyjmować na poważnie tego, co mówią nam ludzie, nawet najbliżsi. I jeżeli to jest sprzeczne z tym, co mówi Jezus. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.